Historia związku Wieniawy i Rozbickiego. Nie zawsze było kolorowo. Julia Wieniawa i Nikodem Rozbicki rozstali się. Choć o rozpadzie ich związku plotkowano od dłuższego czasu, aktorka dopiero teraz, w rozmowie z jednym z portali, oficjalnie to potwierdziła. Parą byli 4 lata, a początki ich związku opierały się na przyjaźni. Na swoim koncie mają już jedno rozstanie. Czy to oznacza, że klamka już zapadła? Julia Wieniawa jest jedną z najpopularniejszych gwiazd młodego pokolenia. Poza tym, że jest wziętą aktorką i stawia coraz śmielsze kroki w branży muzycznej, jest także popularną influencerką, którą na Instagramie obserwuje ponad 2 miliony osób. Niedawno zadebiutowała w roli jurorki programu Mam Talent. Nikodem Rozbicki to polski aktor, muzyk, a także DJ. Popularność przyniosły mu role w takich produkcjach jak m.in. Chyłka, Komisarz Alex, Baby Blues, Dywizjon 303, Historia Prawdziwa, a także główna rola w filmie Netflixa pod tytułem Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Niedawno wcielił się też w postać Adama Mickiewicza. W 2016 roku uczestniczył w piątej edycji Tańca z Gwiazdami, gdzie partnerowała mu Agnieszka Kaczorowska. Julia Wieniawa i Nikodem Rozbicki nie są już razem. Aktorka oficjalnie to potwierdziła. Pomimo licznych spekulacji w mediach dotyczących rozstania Wieniawy i Rozbickiego, sami zainteresowani nie potwierdzali plotek, a na ich profilach w mediach społecznościowych na próżno było szukać oświadczenia na ten temat. Dopiero w niedawnej rozmowie z Pomponikiem celebrytka potwierdziła, że oficjalnie jest znów singielką. Julia Wieniawa i Nikodem Rozbicki. Jak długo byli razem? Oto historia ich miłości. Zarówno Wieniawa, jak i Rozbicki rozpoczynali karierę w tym samym czasie. Kiedy ona była gwiazdą rodzinki.pl, on również stawiał pierwsze kroki w aktorstwie. Pierwsze wspólne zdjęcia Wieniawy i Rozbickiego pochodzą z 2018 roku. Widać na nich, jak serdecznie przytulają się na jednej z warszawskich ulic. Co ciekawe, aktorka w tym samym czasie była w związku z Antonim Królikowskim. Z czasem, kiedy celebrytka rozstała się z aktorem, coraz chętniej pokazywała się w towarzystwie 6 lat starszego od niej przyjaciela.
Pomimo tego, że ich gesty nie wskazywały na coś więcej niż przyjaźń, para nie potwierdzała związku aż do 2020 roku. To właśnie wtedy Julia Wieniawa udzieliła wywiadu magazynowi Gala. Powiedziała: Teraz znów jestem w związku i postaram się pielęgnować i chronić swoją przestrzeń prywatną. Oczywiście nie mam zamiaru jej całkowicie ukrywać. Ale nie chcę, żeby media próbowały niszczyć moją relację, potwierdziła przypuszczenia fanów. Jesienią wspomnianego roku w mediach społecznościowych Wieniawa i Rozbicki zaczęli publikować wspólne zdjęcia z podróży. Zakochani spędzili razem czas w górach, a potem na Zanzibarze. W jednym z wywiadów Julia zdradziła, że połączyły ich właśnie wspólne wyprawy. Sielanka trwała, a oni, młodzi i piękni, chętnie udzielali wywiadów i nie szczędzili sobie czułości na ściankach. Wtem nastąpiło rozstanie. 30 listopada 2022 roku w mediach społecznościowych opublikowali oświadczenie, że nie są już razem. Pomimo tego, parę nadal widywano razem, a relacje na Instastories aktorki jednoznacznie wskazywały na to, że spędza czas z Nikodemem. Czas mijał, a fani nie mogli się doczekać informacji o powrocie. Ten czas nastał dopiero w maju 2023 roku. Julia Wieniawa oficjalnie potwierdziła wtedy ponowny związek z aktorem. Ich ostatnie wspólne medialne chwile udokumentowano podczas wydarzenia bestsellery Empiku, który prowadziła aktorka. Nikodem Rozbicki, który przez dłuższy czas przebywał w Stanach Zjednoczonych, przyleciał wówczas do Polski tylko po to, aby zobaczyć swoją ukochaną w roli prowadzącej galę. Przyleciałem na chwilę, zobaczyć moją ukochaną i zobaczyć bestsellery Empiku. Jula bierze na siebie takie duże, stresujące wyzwania i to jest niezwykle fascynujące, inspirujące i robiące wrażenie, że nie ma rzeczy, których by się bała. Dzisiaj cały wieczór prowadzi i była przed chwilą na scenie, więc multitasking. Ale cieszy mnie to niezwykle. Ona, mam wrażenie, coraz lepiej się w tym odnajduje, powiedział wtedy w rozmowie z Pudelkiem. Czy to właśnie odległość stała się powodem rozstania?